Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnej części Kurz i Smar. Tym razem zajmiemy się pewnym zagadnieniem, które prędzej czy później dotknie praktycznie każdego turystę motocyklowego, a mianowicie chodzi o spalanie stukowe. Otóż, słuchajcie, spalanie stukowe pojawia się praktycznie od początku motoryzacji. Jest to dość negatywne zjawisko, ale zjawisko, z którym można sobie radzić. Pierwsza rzecz, dlaczego mówimy o tym akurat w kwestii turystyki motocyklowej? Bo podróżując na motocyklach, zwłaszcza jeżdżąc do krajów takich troszeczkę, można powiedzieć, nie chciałbym powiedzieć mniej cywilizowanych, bo to może być obraźliwe dla tych krajów, ale takich można powiedzieć mniej rozwiniętych pod względem infrastruktury, zwłaszcza infrastruktury takiej z dostępem do paliwa. Jeśli będziecie podróżować po takich krajach, dość często będziecie musieli tankować paliwo z niewiadomego źródła, z jakichś baniek, z jakichś nie wiadomo czego. I tam zazwyczaj okazuje się, że niestety macie do czynienia z paliwami dość podłej jakości. No, nie oszukujmy się, cena tam gra ogromną rolę, więc zazwyczaj w tych bańkach jest paliwo podłej jakości, co powoduje, że nasze motocykle niekoniecznie chcą na nim bardzo dobrze pracować. I w takiej sytuacji może pojawiać się spalanie stukowe i to jest znane wszystkim posiadaczom KTM-ów starszych, wszystkim posiadaczom motocykli BMW. Nawet kiedyś łapałem spalanie stukowe w takim motocyklu jak Honda Transalp i to 600, czyli motocykl, który mógłby się wydawać pancerny. Fakt, miało to miejsce w Maroku, gdzieś dość wysoko w górach, ale miało i się zdarzyło. Natomiast jedna bardzo ważna rzecz, żeby w ogóle zrozumieć, czym jest zjawisko spalania stukowego i dlaczego jest tak niebezpieczne, muszę o tym w kilku słowach powiedzieć. Ubierając to w proste słowa, spalanie stukowe, czy też detonacyjne, to nic innego niż nieprawidłowość w zakresie pracy silnika. Wszyscy doskonale wiemy, że w naszych silnikach po przeskoczeniu iskry na świecy powstaje mały wybuch, ale my chcemy, by ten wybuch był mocno kontrolowany. Chcemy, by największe ciśnienie w naszej komorze spalania powstało wtedy, kiedy tłok chce już iść na dół, bo wtedy dojdzie do bardzo mocnego odepchnięcia tego tłoka. Natomiast wszelkie nieprawidłowości związane ze spalaniem stukowym mogą spowodować, że ten wybuch, ten wzrost ciśnienia, to najwyższe ciśnienie w naszej komorze spalania powstanie zbyt wcześnie. I to doprowadzi do bardzo dużego obciążenia układu korbowo-tłokowego. Wyobraźcie sobie, że nasz tłok chce iść do góry, a w tym momencie następuje bardzo duże ciśnienie. On nie może przez to ciśnienie przejść, jest zatrzymywany I to będzie powodowało dość negatywne skutki w układzie korbowo-tłokowym. Druga rzecz, takie spalanie będzie podnosiło nam drastycznie temperaturę spalania w komorze, co będzie jeszcze bardziej skutkowało utrzymywaniem się tego spalania stukowego. Więc same złe rzeczy, ale rzeczy, z którymi sobie można poradzić i których można unikać. Po pierwsze, trzeba się zastanowić, dlaczego wraz z rozwojem motoryzacji, wraz z rozwojem motocykli, to spalanie wróciło do nas jak bumerang, bo był to problem 100 lat temu ogromny, dzisiaj znowu jest to problem. Kiedyś był to problem ze względu na bardzo niskooktanowe paliwa i tu mamy pierwszą gwiazdkę. Tankowanie paskudnego niskooktanowego paliwa gdzieś w dziwnych krajach będzie skutkowało pojawianiem się spalania stukowego. Druga rzecz, moi drodzy, temperatury pracy silników. Niestety dzisiejsze silniki pracują w bardzo wysokich temperaturach i mowa tutaj o komorach spalania, o temperaturze spalin. Dzisiaj większość silników, prawie 80%, pracuje na mieszankach stechiometrycznych i takie utrzymywanie ciągłe mieszanek stechiometrycznych, czyli mega ubogich, tutaj cudzysłów oczywiście na ubogich, powoduje gigantyczny wzrost temperatury. I ta wysoka temperatura jest kolejnym, chyba drugim po niskooktanowości paliwa, drugim takim bardzo ważnym aspektem w powstawaniu spalania stukowego będzie właśnie wysoka temperatura. Kolejna rzecz, dzisiejsze pojazdy mają bardzo mocno wyprzedzone zapłony. Chodzi o to, żeby jak najwydajniej spalać paliwo i żeby jak najmniej niespalonego paliwa przedostawało się do wydechu. I to znowu skutkuje bardzo dużym ryzykiem pojawienia się spalania stukowego. Więc niestety nasze nowoczesne normy spalania, normy ekologiczne powodują bardzo mocno wpływ na to, że to spalanie się pokazuje. Między innymi z tego powodu bardzo wielu producentów motocykli zrezygnowało praktycznie z układów chłodzenia powietrzem. BMW, proszę bardzo, zrezygnowało ze swoich olejaków, przeszło na chłodzenie cieczą. Harley zaczął swoje silniki w niektórych modelach dochładzać cieczą. To dochładzanie głowic w najcieplejszych miejscach spowodowało, że w jakiś sposób to spalanie stukowe zostało okiełznane, co nie znaczy, że nie występuje ono w tych motocyklach, bo również występuje. Do tego wszystkiego nasze Moto Guzzi, które jest chyba ostatnim dinozaurem, jeżeli chodzi o chłodzenie powietrzem. Wszyscy poszli już na wodę, a Moto Guzzi dalej się tego trzyma i ja za to kocham Moto Guzzi, że się nie poddali, że dalej to robią.
Problem ten w motocyklach adventure'owych występuje od bardzo dawna. Ja pamiętam stare modele KTM-a, które jeszcze na gaźnikach LC4, LC8, czyli 640 z ostatnich modeli i 950 posiadały taki kabelek. W momencie, kiedy mieliśmy do czynienia ze spalaniem stukowym, kiedy się okazało, że nalaliśmy paliwa niskooktanowego, trzeba było to po prostu rozłączyć. Później wprowadzono już przełączniki map. Można było na przykład w 690 pod siedzeniem ustawić specjalną mapę na paliwa podłej jakości. I była taka dość ciekawa informacja również wtedy w serwisówkach, żeby maksymalnie jeden zbiornik przejechać na tej mapie na słabe paliwo. Ta mapa nie robiła tak naprawdę nic innego, niż opóźniała zapłon. Taki opóźniony zapłon powodował nieprawidłowe spalanie, ale dość bezpieczne dla układu korbowo-tłokowego. Więc ten problem się nasilał, ten problem się pojawiał i niektórzy z producentów postanowili założyć czujniki spalania stukowego. I teraz, czy czujniki spalania stukowego zlikwidowały spalanie stukowe? No nie, bo jak sama nazwa mówi, to są czujniki, które wykrywają spalanie stukowe. I takie czujniki mamy założone w najnowszym modelu V85, w starszym tego nie było. Różnica polega na tym, że jeśli spowodujemy, bo to my powodujemy bardzo często pojawianie się spalania stukowego, spowodujemy to w starszym modelu, on będzie po prostu spalał stukowo. Jeśli spowodujemy to w nowszym modelu, on zastuka, skoryguje mapę i stukać przestanie, ale będzie czuć dość duży spadek mocy, bo na tym to polega. Żeby zlikwidować spalanie stukowe, przesunie zapłon. I stąd od razu odpowiedź na Wasze pytania, które dość często zadajecie. Czy nowa V85 po pojawieniu się czujników spalania stukowego stuka? Tak, ale raz i przestaje. I teraz zastanówmy się nad jedną ogromną rzeczą. Co powoduje, albo inaczej, jak mamy się zachowywać, żeby tego spalania stukowego unikać? Po pierwsze, unikajmy przegrzewania się silnika. To jest dość częsty grzech turystów motocyklowych. Jeździcie w korkach, jeździcie w tym, wyskakujecie za miasto i nagle jest obciążanie silnika. Spokojnie, silnik jest przegrzany, nie obciążajcie go. Nie obciążajcie silnika, który jest mega nagrzany. I nie obciążajcie go zwłaszcza w taki sposób, że od bardzo niskiej prędkości obrotowej Wy bardzo mocno otwieracie gaz. Silniki odwdzięczą się delikatniejszą pracą i nie usłyszycie tego charakterystycznego kle, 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 które jest objawem spalania stukowego. Co ciekawe, również w najnowszych modelach Moto Guzzi V85 zmieniono zupełnie charakterystykę przepustnicy. Zadbano jakby za Was o to zjawisko nagłego otwierania gazu. Teraz, kiedy otworzycie gaz na maksa, on i tak będzie otwierał się nieco wolniej, żeby właśnie Tego spalania stukowego nie wywoływać. I to jest coś, co ja pokazywałem na hamowni. Jest taki mały dołek przy otwieraniu gazu. On powstaje ze względu na mapowanie rolgazu. Nie jest to szkodliwe dla mocy, motocykl i tak przyspieszy, ale zrobi to łagodniej. Bo co z tego, że my otworzymy szeroko gaz, żeby przyspieszać, kiedy pojawi się spalanie stukowe. I teraz kolejną rzeczą, którą tutaj należy podnieść, to jest to, że ludzie, którym się wydaje, że nie obciążają silnika, że jeżdżą delikatnie, bardzo często jeżdżą zbyt niskimi obrotami. Typu jedziecie sobie pod górkę, macie za piąty, szósty bieg, jest bardzo mała prędkość i wy nagle wpadacie na pomysł przyspieszenia. Przyspieszenia, nie wiem, bo potrzebujecie nabrać prędkości, czy też przyspieszenia, bo potrzebujecie coś wyprzedzić. Powinniście zredukować i to często dwa biegi, a wy co robicie bardzo często? Otwieracie gaz. I takie obciążenia, kiedy motocykl ma w pełni otwarty gaz, a nie ma po prostu siły, żeby się zebrać pod górkę, będą powodowały drastycznie zwiększanie chęci do spalania stukowego. Zwłaszcza kiedy jeszcze do tego wszystkiego motocykl będzie mega zagrzany. Zbierając to do kupy, po pierwsze unikać takich otwarć gazu, po drugie na każdej możliwej stacji, gdzie tylko pojawia się paliwo, jakieś premium wysokiej jakości, tankować go, bo nawet jeśli później gdzieś traficie na paliwo bardziej niskiej jakości, to jest szansa, że będzie go pół baku, a nie pełen bak podłego paliwa. Zwłaszcza w takich krajach, gdzie spodziewacie się tankowania na przykład na pustyni z beczki, lejcie na maksa najlepsze możliwe paliwo, kiedy tylko jest to opcją, bo wtedy dolewanie gdzieś z tych beczek może spowodować, że obniżycie to zjawisko. Druga bardzo ważna rzecz. Czy jesteśmy w stanie zlikwidować spalanie stukowe, przerabiając w jakiś sposób nasz motocykl? Tak, ale trzeba wziąć pod uwagę to, że przestanie on być ekologiczny. Po pierwsze, należałoby udrożnić troszeczkę wydech, co spowoduje, że spaliny będą szybciej wydostawały się z komory spalania. Spowoduje to również lepsze przewietrzanie komory, bo nie ukrywajmy, jeśli pozostanie część bardzo gorących spalin w komorze spalania, to dużo łatwiej doprowadzić do spalania stukowego. To bardzo często widać na przykład w Harley'ach, w których ktoś wpada na pomysł wyspawania sobie jakiegoś DB Killera i tak naprawdę zatyka wydech. Sztuka robienia DB Killerów to trudna sztuka. Jeśli zatkamy wydech, będzie spalanie stukowe. Kolejna rzecz. Możemy również zlikwidować spalanie stukowe poprzez wzbogacenie mieszanki. Ale tutaj znowu nasze katalizatory nie będą z tego dumne. I możemy również spowodować Przesunięciem mapy, opóźnieniem zapłonu. Ale tutaj również silniki nie będą na długą metę z tego zbyt zadowolone. Więc ideałem byłoby stworzenie dwóch map, tak jak było kiedyś. Mamy motocykl, który normalnie jest fajny, ekologiczny i sobie jeździ, natomiast w momencie, kiedy nalejemy podłego paliwa, kiedy pojawia się spalanie stukowe, możemy przełączyć się na mapę, na której nie będziemy jeździć w ruchu ciągłym, ale wtedy będziemy zapobiegać spalaniu stukowemu. I my spróbujemy takie coś dla Was przygotować w kolejnych odcinkach. Opowiemy Wam o tym, jak taką mapę możemy zrobić, żeby uniknąć spalania stukowego. I zrobimy to na przykładzie naszego V85 TT. Także śledźcie kolejne odcinki, bo będzie dużo tego typu opowieści. Dziękuję i do zobaczenia już w piątek w kolejnym odcinku warsztatowych opowieści, gdzie znowu będzie taka troszeczkę bardziej ciężka mechanika z warsztatu. Do zobaczenia. Jeśli prowadzicie warsztat motocyklowy albo po prostu lubicie naprawiać samodzielnie swój motocykl, zapraszamy na cykl naszych szkoleń. Szkolimy z mechaniki motocyklowej już od kilkunastu lat. Nasze szkolenia skierowane są zarówno do amatorów mechaniki motocyklowej, jak i do fachowców, którzy zamieniają swoją wiedzę i pasję w biznes. Jeśli jesteście zainteresowani tym, jak działają gaźniki, jak je serwisować, jak podejść do zagadnień układów wtryskowych w motocyklach, zapraszamy na naszą stronę szkoleniamotocyklowe.com.